Witajcie kochani. Dzisiaj robimy czytanka na maj dla znaków ognia. Baran, lew i strzelec. Rozłożę Wam karty Wam wszystkim, a potem będę robiła oddzielne filmiki, tak? Oddzielne filmiki. Radę od aniołka weźmiemy też taką. Dobra, prawie koniec. Ok. Strzelec. Strzelca mamy tu. Strzelec ma siłę. Ma piątkę gwiazd, czyli piątkę buław. Diversity, czyli no dla mnie to jest takie no przekierowanie niby tak, ale to słońce tak świeci. Te gwiazdki fruwają, to jest dużo spokoju. Właściwie to jest księżyc, bo jest noc, tak? Chociaż jest żółty. To jest tak jakbyście mieli zapomnieć o wszystkim, co się dzieje wokół i jakby tam, gdzie wam po prostu was, tak jakbyście byli zauroczeni. To mi pokazuje taką osobę, która jest po prostu wręcz zahipnotyzowana tym światłem i idzie w jego kierunku i nie patrzy na to wszystko wokół. I to może się wydawać niebezpieczne, ale z drugiej strony To jest bardzo bezpieczne, bo te gwiazdy jakby się wami opiekują i one tutaj nie pozwolą wam wpaść w żadną, bo wy nawet nie patrzycie nawet pod nogi, rozumiecie? One nie pozwoli wam wpaść w żadną dziurę. Po prostu pozwólcie sobie, idźcie do tego światła, tak? Siła, ale też lew, ale też osoba, która zna swoją wartość i ma dobrze rozwiniętą czakrę serca, tak? Może być jak owieczka, ale może być jak lwica. Tutaj może właśnie się czasami wydawać, że ona jest taka właśnie taka niewinna, taka grzeczniutka. Ale ona jak chce, to może być lwicą, może tutaj zawalczyć o swoje, ma wielką moc i siłę, tak? Dobra. Wrażliwość emocjonalna. No to jest to właśnie ta owieczka, która tu jest niby, tak? Ale z drugiej strony może właśnie, żeby sobie pozwolić na tą wrażliwość. Rodzice wyszli. No zobaczymy, co z tymi rodzicami. Czakra korony. Nowy dzień. Odwrócony. Znieść swoją wibrację. Dobra. Lecimy. Lecimy. Ale też jakby chcę sobie od razu zrobić przestrogę i zalecenie. Przestroga, zalecenie. I jak o siebie zadbać w tym miesiącu? Ach, oglądaj filmy. <laughs> Bez skrępowania, kochani. Możecie oglądać filmy. No dobrze, więc tak. Przestroga. Nie uzależniaj tej swojej mocy i siły od jakiegoś mężczyzny, powiedziałabym, ale też ogólnie uważaj na jakiegoś mężczyznę, tak? Na jakąś energię męską. Przestroga. Może, żeby się za głęboko w to nie wrzucić, bo to on taki piękny lider, taki wiecie, to światło wysyła w świat, ta korona mu tu świeci, tu jest pełno mocy, on jest taki pełny mocy, pełny siły, pełny... A jest jako przestroga, więc co? Jest jako przestroga. Po prostu nie skupcie całego swojego świata wokół niego, ja by powiedziałabym. Nie pozwólcie, żeby on odebrał waszą przestrzeń, wasz czas, tak? Was. A zalecenie, no uzdrawianie, tak? Takie bycie w balansie właśnie. Bycie... Ona siedzi taka spokojna, taka szczęśliwa. Taka cieszy się tą chwilą, cieszy się tym, co się dzieje. Tu jest dużo po prostu spokoju i czerpania przyjemności z życia, po prostu zwyczajnie powiem Wam. Więc po prostu czerpcie przyjemność z tego życia, tak?
Ale w balansie. Wrażliwość emocjonalna. Karta mówi, czci i szanuj swoją ogromną wrażliwość, ponieważ jest ona darem dla nas wszystkich. No właśnie, niektórzy z nas są bardzo wrażliwi, tak? I tutaj jakby podkreśla, może w tym miesiącu może będziecie bardziej wrażliwi emocjonalni, słuchajcie. Tutaj mówi, ciesz się. Jakby uszanuj to w sobie, pokochaj to w sobie, tak? Zaakceptuj to w sobie. Weź to jako swoją zaletę, a nie wadę, tak? No ci rodzice mi tutaj. Boska prawda mówi, że twoi rodzice kochają cię wiecznie, najlepiej jak potrafią. Aniołowie pomagają ci uleczyć wszelki ból związany z twoją matką lub ojcem. To mi się jakby wiąże, słuchajcie, z tą relacją, z tym mężczyzną, który tu jest, tak? Że może obecność tej osoby jakoś coś w was będzie transformowało, jeśli chodzi o to uleczanie jakichś bólów związanych z matką lub ojcem. Tu się jakiś proces będzie dział. To nie musi być jakieś super, super ciężkie, ale niemniej jednak przez tego mężczyznę mam wrażenie się włączy jakiś proces, tak? Jakąś dodatkową kartę może sobie wyciągnę tutaj. Słuchajcie. Dodatkową kartę. Matka, ojciec, Bóg, tak? Znowu podkreślone matka, ojciec. Więc... Ale to jest też matka, ojciec, Bóg w kontekście, że ta boskość jest nazywana matką, ojcem. Tak? Może być nazywana żeńską, energią męską. To jest taki piękny wir energii, zobaczcie, z którym my jesteśmy połączeni. Ta karta jest pięknie rozrysowana. To jest moja chyba najbardziej ulubiona karta z Italii, która mówi o takim połączeniu z tą właśnie boskością, tak? To, że mamy też, że ta boskość jest częścią nas, tak? Że możemy się tam zanurzyć, wpłynąć sobie w ten wir boskiej energii i się w nim opłukać, oczyścić. Tutaj jest ten piękny taka noc księżycowa pokazana, tak? Tak jakby uczucie nie chowaj urazy, takie uczucie pozwól tym wszystkim emocjom odejść w końcu, tak? To jest takie nie pozwól, żeby to cię przed czymś wstrzymywało, blokowało, wiesz, zabrudzało twoją energię, tak? Żebyś... Ja mam takie uczucie, że to oczyszczenie jest potrzebne po to, żeby coś się w was otworzyło, tak? Może otworzyło się właśnie ta możliwość zbalansowanej relacji z kimś, tak? Bo ten balans tu się podkreśla. Dobra. A do tego macie wznieść swoje wibracje, podnieść swoje wibracje, ale no już macie to. No to jest...
Ale ogólnie, jeżeli taka karta pokazuje się w rozkładzie, tutaj to serducho, ale tak jakby to serce połączone, bardziej trzecia czakra, powiem Wam, tutaj się ten, tak? Czyli to takie pozwól, żeby ktoś Ci coś dawał, ale też dawaj innym. Poczuj się wartościowa dość, tak? Poczuj swoją wartość. Wznieść swoje, jakby żeby to światło się bardziej w Was rozpaliło, rozogniło, tak? Czyli to połączenie też z tym światłem. Ogólnie miesiąc jest taki, posłuchajcie, pełen światła, pełen relaksu z tym telewizorem, pełen zadbania o siebie, bo tu jest spokój, takie czerpanie, chęć, przyjemność czerpania z życia. Ten samotnik to mi mówi bardziej właśnie odwrócony, że nie będzie samotności. <laughs> Że jakby ten czas na przepracowanie swoich rzeczy w samotności to jest właśnie wręcz przeciwnie. To jest taki moment, kiedy trzeba przepracować te swoje rzeczy z kimś. No. Bo normalnie ta karta jest takim, wiecie, po byciu w samotności, tak? Byciu w zdawaniu sobie sprawy z pewnych rzeczy i naświetlaniu ich, oczyszczaniu dla mnie, tak? Znajdywanie takiego światełka, które nas prowadzi gdzieś. Może to światełko. Może ten mężczyzna będzie takim światełkiem, tak? I tu jest takie przyjemność bycia w samotności, a wy macie to przyblokowane, więc jakby wy będziecie jakby dążyć do tego, żeby być w kontakcie z innymi. Tu jest jakby potrzeba przebywania z innymi właśnie wręcz, tak? Do tego nowy dzień. Nowy dzień to jest coś nowego, coś czystego, coś świeżego, tak? Ale też nowy początek nowego cyklu jakby, tak? To jest takie odrodzenie się, stanie się motylkiem, prawda, na tą wiosnę. No, transformacja też. Nowy dzień, nowy początek, nowy cykl, tak? Czyli w coś tutaj jakby wchodzicie nowego, to zapatrzenie się w to światło i to takie, bo tutaj widzę kogoś, kto po prostu idzie do tego światła i jest taki, tak jak takim obłoczkiem, takim miłości otoczony tymi gwiazdami, tak? Czyli tutaj idziecie w dobrym kierunku. To jest jedno, co chcę powiedzieć, ale dobra, jeszcze jest ta czakra korony w tym maju. Czakra korony. A czakra korony, no to wiadomo, to jest połączenie z tą siłą wyższą jakby najbardziej dla mnie. W opisie ta karta mówi częstotliwość czakry korony, fioletowy kwiat życia, wspiera duchowe połączenie ze wszechświatem i naszą możliwość do transformacji negatywnej energii we światło, tak? No kochani, no to jest odpowiedź na to, co jest tutaj, tak?
Żeby transformować, słuchajcie, transformować to, co jest w nas ciemne, w jasność, tak? Negatywne w jasność. Właśnie tak jakby jakby też jakieś, jeżeli były jakieś ciężkie relacje z rodzicami, przetransformować to w jasność i światło i boskość. Ale słuchajcie, jest taki rodzaj medytacji. Weźcie sobie teraz po prostu usiądźcie, ja Wam to powiem, co robić i możecie sobie robić, kiedy chcecie, tak? Po prostu zamykacie oczy. Najlepiej się uziemić sobie, wpuścić korzenie w ziemię, tak? Wyobraźcie, że zapuszczacie. Ja lubię sobie w ogóle wyobrazić, że siedzę sobie w jakimś pięknym lesie, takim dzikim, pięknym lesie zarośniętym. Wpuszczam jakby korzenie, tudzież stoję, wpuszczam korzenie przez nogi do tej ziemi, tak? Przyjmuję jakby to światło słońca, które tu jest też. To światło słońca na mnie świeci przez te liście drzew. Jakby wypełnia to moją czakrę korony, tak? Wypełnia waszą czakrę korony, wpada światło w was od góry, jakby przez tą czakrę na głowie, na czubku głowy. I pięknie przespływa przez całe wasze ciało i możecie sobie teraz powiedzieć, transformuję wszelką negatywną energię, która znajduje się w moim ciele i w moim polu energetycznym, w energię miłości i światła, tak? Transformuję wszelką negatywną energię, która jest we mnie i w moim polu energetycznym, w energię miłości i światła. Transformuję wszelką negatywną energię, która jest we mnie i w moim polu energetycznym, w energię miłości i światła. Tyle wystarczy, słuchajcie. Więc cudownego maja Wam życzę. Spędźcie go sobie w najlepszy możliwy sposób. Dziękuję bardzo, że jesteście, jakby zawsze zapominam o tym wspomnieć, a jest to oczywiste, tak? Zapraszam na czytania prywatne, jeżeli ktoś ma ochotę. Wszelkie informacje są w opisie i na końcu filmiku. Można zajrzeć na moją stronę. Polubcie, zasubskrybujcie. Dbajcie o siebie. Buziaki.